Cześć, tutaj pan Li i w dniu dzisiejszym pokażę wam sztuczkę. Siema, słuchajcie, ee, zbieram na piwo.
A
A my też nie mamy.
Proszę bardzo.
zabitboksujesz coś? A za...
A my mamy na pewno coś leży.
Nie, no żartowałem, nie, żartowałem.
A zabitboksujesz coś?
Dobra.
Czekajcie, on jest kamerą, ej.
Nie, bo ostatnio... No.
No właśnie to mi przepraszam.
Prank, jakiś prank, kurwa.
Ej, słuchaj.
Wow!
Złotóweczka.
Nie żartowałem, okej, słuchajcie.
Nie no, ale ziomek przed chwilą do nas podszedł i rap, bitował sobie i chciał złotówkę.
A nie, to nie ja, no nie ja. Nie, ja przychodzę do was w innej sprawie, jestem iluzjonistą, jak chcecie, to mogę.
O, tak, tak, tak.
Dawaj, dawaj! Okej, no dobra. Nie, macie jakieś pierścionki?
O nie.
Karolina?
Ja mam bransoletkę.
Serio?
Bransoletkę, nie potrzebowałbym pierścionek.
Troszeczkę też mam.
Okej, słuchaj, słuchajcie, to spróbuję zrobić coś ze swoim pierścionkiem, okej?
Ten się nada.
Będziecie mogli go sprawdzić, dotknąć, zobaczyć pod każdym względem.
Ej, z tą szlugą to było niemożliwe, ty.
Okej, sprawdźcie sobie pierścionek.
Ale to nie jest ten.
Jaka próba?
Piękny.
Nie, to jest y, mój sygnet. A ja sobie wezmę.
Metal.
Bardzo ładnie.
A skąd go masz?
Tak, wiesz co, przyjechał, przyjechał do mnie z Ameryki.
Słabo. Ile? Potrzebuję.
O!
To fair.
Okej, dobra.
Na dwie dychy.
To, co spróbuję zrobić, to jest tak. Założę go na ten palec. Jak policzę do trzech, to ten pierścionek na sekundę zmieni palec na ten i wróci z powrotem.
Nie.
To będzie dosłownie sekunda, więc musicie dokładnie obserwować, co się będzie działo. Ok, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Kurwa, nie!
Ok, zrobię to w trochę inny sposób. Założę go na mały palec, widzicie go?
Ja po trzech piwach czuję się jak po dziesięciu.
Uwaga.
W tym momencie, nie? Ej.
Dobra, sprawdźcie, jest na palcu.
Też to zrobiłeś?
Sprawdźcie, jest na palcu, jest?
No, trzyma się, no.
Jest. Okej, uwaga. Raz, dwa, trzy. I on tak po prostu z tego palca schodzi, no nie? Najlepiej będzie, jak to zrobię trochę na swoich dłoniach. Wystaw dłoń na płasko. Na płasko.
Tak?
Raz, dwa, trzy. I on tak po prostu wchodzi na palec, no nie?
A pan tak zrobi na mojej dłoni?
Okej, potrzymaj go.
Na mojej też, ej.
No nie!
Ale na palcach, na palcach, na palcu.
Ale na palec, na palec, na palcu.
Nie!
Zrobimy coś jeszcze innego.
Jak to na palcu?
No czekaj!
Ja jak rozgrzeję ten pierścionek, to co jest ciekawe, mocno, popatrzę. No, co jest ciekawe, i założę go na kciuka, to ten pierścionek, nie, ale
Go wyleci.
Żadnych gołębi, ja się boję ptaków.
obserwuj dokładnie.
Nie.
Co? Nie, nie.
On był metalowy, tak?
Jest ciepły? No nie!
Ale on się nie rozciąga.
Ale jak?
Nie!
Weź pokaż, ja mam trochę więcej siły.
Nie, no nie!
Pokaż.
No.
Ja. No ja.
A ty dalej nie, a ty dalej nie masz ognia.
Pokaż.
Dalej nie masz ognia.
A da się jakoś tak...
Żeby zapaliło się?
Nie.
Kochaj, miłuj, subskrybuj!